Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać kolejnego Mystery Boxa od Ania Tworzy. To jest wersja ta ostatnia zeszłoroczna, czyli coś tam dla scraperki. <laughs> Scrapowy Mystery Box. Czyli jest tutaj to, co każdej skraperce, skraperowi się przyda. Także już tutaj widzicie, że jest taki pierwszy, że tak powiem, gadżet, czyli torba zaprojektowana przez Anię. Skrapoholiczka, dostałam to gratis, także fajna. I ona tutaj jest rozszerzana, także spokojnie myślę, że będzie odpowiednia na jakieś zloty, jeżeli się będę wybierała właśnie w nowym roku. No i zajrzymy do środka, co tam jest. <coughs> Torbę już Wam pokazałam. Jest tutaj jeszcze kubeczek, też zaprojektowany przez Anię. Tutaj tę torbę tak może na boku położę. A, Wspaniałości dla Scraperki. Tak się nazywał ten mystery box. Także troszkę się karteczka pogniotła, ale myślę, że... I kubeczek. Tutaj z takim fajnym obrazkiem. Jest dłoń z nożyczkami i kwiaty. Mam nadzieję, że światło jest ok, bo akurat słońce wyszło i nie doświetlam się lampą. Chyba już od dłuższego czasu właśnie nie było takiej sytuacji, że słońce świeciło, <laughs> jak nagrywałam. Także dzisiaj mam za oknem bardzo ładną pogodę. Pasja jest znacznie ważniejsza niż perfekcja wykonania. Bardzo fajny cytat. Kubeczek też bardzo fajny, na pewno będę z niego <laughs> korzystała. Różowy w środku. Także też tutaj na boku go sobie położę. I kolejne, co Ania przygotowała, to jest Scrapoholiczka, mój twórczy rok. To jest taki notes w linię. Tutaj będę mogła sobie zapisywać jakieś, nie wiem, czy pomysły, czy no jakieś notatki. Także na pewno się przyda. Jest na gumeczkę, także fajnie. I tutaj ma Tutaj ma ten taki sznureczek, wiecie, do zaznaczania, na której stronie, nie wiem, jak to fachowo się nazywa. Ale też bardzo fajna sprawa. Na pewno będę z niego korzystała. No i patrzcie na tą grafikę. Big Shot, <laughs> nożyczki i tutaj taki wózek pewnie z podręcznymi jakimiś narzędziami. Także bardzo, bardzo fajne te gadżety. I tutaj mamy taką pakę. Tutaj mam rozpiskę, ale to może najwyżej na koniec jeszcze pokażę, co tam się znalazło. Ja tego nie chciałam rozpakowywać przed nagraniem. No, mam nadzieję, że wybaczycie mi trochę to szeleszczenie folią. I będę pokazywała po kolei, co tutaj się znajduje. I tutaj mamy pierwsze co, czekoladowa herbata. Czas dla mnie. O, nigdy nie piłam czekoladowej herbaty. Ognista czekolada. Muszę sobie bliżej wziąć. Co to jest? Herbata czarna. Czekolada. Coś tu jeszcze jest. Cynamon, pieprz, aromat. No ciekawy skład, powiem Wam. Jeszcze czekoladowej herbaty nie piłam. Na pewno spróbuję. Także fajnie, że to się tu znalazło. I tutaj jeszcze jest coś z napisem dziękuję. A tutaj jest taki: ja chcę tylko jeść, spać i tworzyć. <laughs> Mam bardzo fajny brelok. Taki z MDF-ki chyba, tak się nazywa ta grubsza taka płytka. Ale bardzo fajny tutaj taki wygrawerowany. Super. Także widzicie, ile tutaj było tak naprawdę takich gadżetów. Plus ta herbatka. Tutaj mamy magnolię. To jest chyba z White Orchid Crafts. Ja dawno takich kwiatów kupnych, w sensie ze sklepu, no nie używałam. Naprawdę dawno, dawno, bo przeważnie robię swoje kwiaty, ale zanim zaczęłam robić swoje kwiaty, to pamiętam, że te kwiaty bardzo lubiłam, te magnolie. No i kolejne, co lubię, to są wstążki Old Fashion Ribbon w takich trzech kolorach. Powiedziałabym, że to jest miętowy, różowy i taki szary. Także ja lubię wstążki, <laughs> także się cieszę, że to się tutaj znalazło. Znalazły się też tutaj takie tekturki.
Z P13. Czas dla siebie, spełniaj marzenia, bądź sobą, ciesz się chwilą, specjalnie dla ciebie. Także fajnie, takie no dopasowane. I tutaj mamy takie grawerowane listki, kwiatki z Twojej tekturki, z kreatywnej pracowni. Mamy zestaw Herstory od Mintaja. Ja tej kolekcji nie miałam. Znaczy nie mam i nie miałam. Tak patrzę, co tutaj za grafiki się znajdują. Są jakieś rameczki, jakieś lusterka, troszkę kwiatków, jakieś filiżanki, kieliszki. No takie kobiece troszkę też elementy. Jest bloczek ten 6x8 z Herstory, także zobaczymy go. To jest ten bloczek, w którym znajdują się tła, między innymi w takich brązach, różach. Także te wstążki idealnie będą pasować tutaj do właśnie tej kolekcji. O, i nawet są jakieś grafiki. Oj, przepraszam. Oj, kwiaty. Trochę za ciemne jak dla mnie te kwiaty, ale zawsze można je czymś przykryć i tylko wyeksponować te jaśniejsze. O, tutaj jest fajna kompozycja. I to już było. Także mamy tła i mamy tam kilka arkuszy, bo wszystkich jest 24, 3 razy 8, czyli każdego wzoru mamy po 3. Tutaj mamy ten bullet journal, tak to chyba się nazywa, od P13. Tak, od P13. Ja nigdy nie miałam takich zeszycików od nich, ale myślę, że też na pewno do czegoś wykorzystam. Tradycyjnie znalazł się bloczek Fancy Cards, tym razem w kolorze kraftowym i z takim właśnie wykończeniem. I tutaj tradycyjnie deseczka na tych okładkach. Już mam troszkę tych Fancy Cards, mało ich używam. Ostatnio się nawet z kimś podzieliłam, także mam nadzieję, że ta osoba będzie korzystała z tego. Może ten bloczek zostawię na koniec. Tutaj jeszcze mamy bazę. To jest chyba baza jakiegoś pudełka. Tak mi się wydaje.
Tak, to musi być baza jakiegoś pudełka. Tutaj jest baza tego albumiku Trifold. Bo te bazy to są z Craft Corner. Także takiej bazy też nigdy nie miałam. Sama taką bazę podobną robiłam, ale takiej gotowej nie miałam. Tutaj jest jakieś... A, wieczko. A, bo to jest box. Dobra, tutaj jest taki box, wiecie, z klapeczkami. Także też fajny jest ten box. Można go <laughs> fajnie ozdobić. Dobra, te bazy sobie tutaj położę. No i obejrzymy ten bloczek Ladies Diary z P13. Oczywiście nie patrzcie na mój angielski, mimo że się tam trochę uczyłam tego angielskiego, ale wiecie, jak się nie korzysta z języków obcych, no to wiadomo, że się zapomina. Dobra, i tutaj mamy ile wzorów? 6 wzorów po 2 arkusze. Dobra, tak bokiem trochę będę Wam też pokazywała. Tutaj mamy takie elementy do wycięcia. Troszkę kobiecych, tutaj jakiś aparat nawet się znalazł. Za tymi ubraniami w elementach do wycięcia to tak średnio przypadam. O, tutaj jeszcze jest... A dobra, to pokażę na końcu najwyżej. Bo jakoś tak rzadko kiedy używam takich elementów. Jeżeli chodzi o te nie dziecięce, <laughs> bo dziecięcych to czasami zdarzy mi się użyć. Tutaj mamy taki arkusz w kwiaty. Taka kolekcja, no nie wiem, ja ogólnie za kolekcjami P13 no jakoś ich nie kupuję, tak? Nie mówię, że w ogóle nie kupuję, ale rzadko kiedy kupuję, bo no musi mnie <laughs> kolekcja zachwycić. Chociaż ta też jest dość fajna. Nie ma jakichś takich, wiecie, wyrazistych kolorów, takich, nie wiem, jak to nazwać, <laughs> żarowistych. Myślę, że no, do wielu prac można ją wykorzystać, nie tylko dla kobiety. Także tak się prezentuje ten bloczek. I tutaj z tyłu na okładce też mamy elementy do wycięcia. I jeszcze tutaj <laughs> pod samym spodem był arkusz od Mintaja z napisami Miłość, ślub. Także fajnie. Takich arkuszy nigdy, wiecie, za wiele. Ja mam drukarkę, ale dla jednego arkusza czasami nie chce mi się jej nawet włączać. A tutaj są, no naprawdę różne. Dla cudownej pary z najlepszymi życzeniami. Kochać, jak to łatwo powiedzieć. Tutaj do boksa na przykład może być ten napis. Wspólna podróż zwana życiem.
Czekasz na tę jedną chwilę. Tak łatwo jest Cię kochać. Najpiękniejsze wspomnienia. Mnóstwo szczęścia na horyzoncie. Także no, fajne są te napisy. Do tego boksa, co tutaj jest w tej paczce, też można fajnie dobrać i zrobić właśnie boksa ślubnego. Już niekoniecznie z tych arkuszy, które z tych kolekcji, które tutaj są, ale z jakichś innych i te napisy też będą fajnie pasować. Także super. Ja chyba tych napisów nie mam. Kilka takich arkuszy właśnie mam od Mintaja, ale tych akurat chyba nie mam. To są naprawdę fajne. No to jest dobry pomysł, żeby tutaj te wykorzystać do boksa na ścianki. Także tak się prezentuje ostatni box z 2023 roku. Oczywiście w 2024 Ania też będzie takie boksy robiła. Jeżeli coś mnie zainteresuje, to na pewno nie omieszkam kupić. Wiem, że nie wszyscy lubią takie boksy, no bo no nie zawsze można trafić na rzeczy, które nam się przydadzą, tak? Ja myślę, że nie wiem, z 90% tego boksa to na pewno jest do użycia przeze mnie, plus jeszcze te właśnie gadżety, także <laughs> ja się bardzo cieszę. No i ja lubię te boksy, także <laughs> nawet jak coś mi tam nie podpasuje, to zawsze mogę się z kimś podzielić, bo może akurat komuś to się spodoba, tak? Także tak się prezentuje ten boks. Jeszcze może Wam pokażę tą rozpiskę, co tutaj się znalazło w tym boksie. Pudełko na... A, widzicie, to było pudełko na album i na ten album pewnie ten trifold. Także no te kubek i torba zostały zaprojektowane przeze mnie specjalnie do tego boksa. Ja po prostu <laughs> jestem fanką tych kubków od Ani. Mam ich już kilka i po prostu no ja ogólnie lubię kubki, także <laughs> jak tutaj w którymś boksie jest jakiś kubek, to ja się już od razu cieszę. Dobra, także za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejne filmy już niedługo. Pa, pa!